Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie, zapraszam na szybciutką prasóweczkę bokserską, którą zaczniemy sobie od postscriptum do wczorajszej prasówki, w której to pokazywałem Wam, w jak świetnej formie na 2 miesiące przed walką o 4 pasy wagi ciężkiej z Aleksandrem Usykiem jest aktualnie Tyson Fury. Fury obecnie trenuje w swoim rodzinnym Morecambe, w swoim gymie, no ale zaraz po tym, jak pokazały się te migawki z sali treningowej Tysona Fury'ego, pojawiły się też w internetach pytania i wątpliwości. Jak to jest, że nie ma na sali treningowej razem z Furym jego pierwszego trenera, Sugar Hilla Stewarta, i czy aby ta walka Fury kontra Usyk znowu nie zostanie odwołana? Oczywiście odpowiedź jest prosta, nic się nie dzieje. Sugar Hill Stewart zwykle dolatuje do Tysona Fury'ego na ten decydujący etap przygotowań. Teraz deklarował, że jakoś w kwietniu dobije do Tysona Fury'ego. Zresztą 31 marca Sugar Hill Stewart będzie w Londynie razem ze swoim innym podopiecznym Benem Whittakerem i zapewne po tej walce Whittakera poświęcił się już w pełni pracy z Tysonem Furym, doleci do Morecambe, a potem pewnie za jakiś czas wyruszą razem do Arabii Saudyjskiej, żeby tam robić ostatnie szlify na Aleksandra Usyka. Generalnie ten model pracy z takim trenerem dołączającym na najważniejszy etap treningów no jest popularny dosyć w świecie. W Polsce to przez jakiś czas, przez długi czas na przykład Andrzej Gmitruk praktykował, to była taka zupełnie osobna szkoła niż na przykład Fiodora Łapina, gdzie wszystko było z długopisikiem w ręku, każdy pięściarz miał 2 treningi dziennie, wszystko zapisywane dzień w dzień i razem z trenerem pod jego okiem realizowane. Mateusz Masternak na przykład przez długi czas tak z trenerem Gmitrukiem pracował, także on robił swoje, potem z trenerem Gmitrukiem robił ten najważniejszy etap przygotowań. Zresztą teraz Master też ma swój taki indywidualny, powiedzmy, tok nauczania, no ale zawodnicy na pewnym poziomie, już zwłaszcza ci bystrzejsi boksersko, no nie potrzebują takiej stałej, powiedzmy, rodzicielskiej kontroli trenera. Może Fury troszkę jej potrzebuje, ale on tam ma swoich ludzi na miejscu. Sugar Hill Stewart, tak jak powiedziałem, na pewno doleci zaraz po walce Bena Whittakera i będzie gitara grała. A propos tych treningów jeszcze Tysona Fury'ego, bo Tyson Fury chwali się teraz, że rozpoczął na pełnej obóz przygotowawczy do walki z Aleksandrem Usykiem, to Oleksandr Usyk pozwolił sobie w mediach społecznościowych na taką małą złośliwość i zobaczcie, pokazał, jak sobie ćwiczy na skakaneczce i przy tym wideo napisał na Twitterze do Fury'ego: ty swój obóz dopiero zaczynasz, a ja swojego nigdy nie skończyłem, bo faktycznie Oleksandr Usyk cały czas trenuje, trenował tego grudniowego terminu walki z Furym, trenował potem do lutowego i dalej trenuje do majowego. Fury co chwila robił treningi, bo tutaj No, zrobił sobie przerwę po walce z Ngannou, potem miał kontuzję, natomiast Usyk zasuwa. Pytanie, czy się trochę chłopak tam nie przetrenuje, ale miejmy nadzieję, że nie i Fury i Usyk będą w topowej formie na 18 maja i przede wszystkim miejmy nadzieję, że walka do skutku dojdzie. Zmieniamy teraz kategorię wagową, schodzimy dużo, dużo niżej do wagi super średniej. Wczoraj odbyła się konferencja prasowa anonsująca oficjalnie startująca promocję walki Saula Canelo Alvareza z Jaime Munguią w stawce 4 mistrzowskie pasy w limicie 168 funtów. Walka całkiem przyzwoita, całkiem dobra, natomiast no słuchajcie, wszyscy czekamy na inną walkę z udziałem Saula Alvareza, czyli na walkę z Dawidem Benavidezem. To jest to, na co czekają kibice i to jest to, na co też czekają bokserscy eksperci i dziennikarze. I nic dziwnego, że przy okazji tej wczorajszej konferencji prasowej Canelo przez dziennikarzy i później po konferencji był zasypywany pytaniami o Benavideza. Co z tą walką z Benavidezem? No Munguia owszem fajny, natomiast Benavidez to jest number one. No i niestety Canelo wykazał się tutaj, odpowiadając na te pytanie, po prostu bezczelnością moim zdaniem. Posłuchajcie, co powiedział, pytany o walkę z Benavidezem. On nie ma mi nic do zaoferowania poza 25 funtami więcej w dniu walki, ale jeśli jakiś promotor zaoferuje mi 150 do 200 milionów dolarów, to mogę zawalczyć z nim nawet jutro. To jest jedyny powód, czyli pieniądze, dla którego mógłbym walczyć z Benavidezem. Ja z nikim nie muszę walczyć i nic nikomu nie muszę udowadniać. Potem jeszcze taki padł tekst, bo zacytowano Mike'a Tysona, który powiedział, że on musi walczyć z Benavidezem i zapytano, co on na ten temat sądzi i Canelo jakoś tam odburknął, że ma nadzieję, że Mike Tyson był trzeźwy, mówiąc te słowa. Słuchajcie, buta, bezczelność, arogancja gościa, który no jest jeszcze do niedawna był uważany za króla boksu, natomiast medialnie wydaje mi się, że akcje Canelo coraz niżej będą stały. Poza tym sportowo on moim zdaniem też już zalicza regres. Jeśli pan Canelo pyta, po co mu walka z Benavidezem, ano po to, żeby pokazać wszystkim, że faktycznie jest najlepszy. On dzierży 4 mistrzowskie pasy w wadze super średniej, a Benavidez jest obowiązkowym pretendentem do pasa WBC, więc niech udowodni, że chociaż w ramach jednej federacji jest najlepszy. Tutaj apeluję do pana Canelo, wyjdź pan do Benavideza, mam nadzieję, że mnie posłucha i wyjdzie. Oczywiście, natomiast przede wszystkim mam nadzieję, że jaja wreszcie raz w przypadku Canelo Alvareza pokaże Mauricio Sulaiman, który no zawsze go tam łaskotał i klepał po plecach, była wpadka dopingowa. Pierwszy w obronie Canelo stanął szef federacji WBC. Zanim jeszcze w ogóle cokolwiek powiedziano, skierowano oskarżenia, przeprowadzono jakiś proces badania, i odezwał się Mauricio Sulaiman i uznał, że na pewno Canelo jest niewinny. Canelo może liczyć cały czas na faworyzowanie go przez federację WBC, zresztą tak na przykład jak i Tyson Fury i no, Dawid Benavidez, wydaje mi się, że może czekać w nieskończoność na tę swoją mistrzowską szansę, także chciałbym, żeby Mauricio Sulaiman raz pokazał jaja, jeśli chodzi o Canelo i nakazał mu walkę z Benavidezem, a jeśli nie, to oddaj panie Canelo mistrzowski pas. World Boxing Council. Tak to powinno wyglądać. A Canelo nie powinien się gniewać na dziennikarzy, że go pytają o walkę z Benavidezem, bo to jest po prostu walka, którą stoczyć powinien i kropka. Wracamy sobie do pana Tysona Fury'ego. Tyson Fury udzielił obszernego wywiadu Charlie Parsonsowi. Charlie Parsons to jest taki chłopaczek, który całkiem szybko wbił się do takiej elity dziennikarskiej i brytyjskiej, i no, nawet światowej razem z tą brytyjską i przeprowadza teraz bardzo ciekawe wywiady z tymi największymi, zwłaszcza w Arabii Saudyjskiej. I w tym wywiadzie z Tysonem Furym padło kilka takich ciekawych tematów, kilka ważniejszych wam przytoczę, a zacznę od pytania o to, kto bije mocniej, czy Deontay Wilder, czy Francis Ngannou, no bo Fury walczył z obydwoma, z obydwoma zaliczył dechy, leżał na podłodze i posłuchajcie, co Fury mówi i on tutaj nie ma żadnych wątpliwości, kto ma więcej pary. Fury odpowiada: Wilder, zdecydowanie. Ngannou to jest puncher, ale żaden z jego ciosów nie sprawił mi problemów. To nie było tak, że chwiałem się po każdym jego ciosie, po prostu uderzył mnie w tył głowy i tyle. Wilder to nadal zdecydowanie największy puncher, z jakim byłem w ringu. Fury został zapytany też o Aleksandra Usyka, co sądzi o tej walce z Usykiem i odparł: to jest największa walka tego stulecia o bezdyskusyjne mistrzostwo świata wagi ciężkiej. Obaj jesteśmy niepokonani, nie ma niczego większego. Wiem, że niektórzy chcą tutaj wepchnąć nogę w drzwi i ze mną się zmierzyć. Tutaj oczywiście chodzi o Anthony'ego Joshua, choć bezpośrednio nazwisko nie padło, ale jak pokonam Usyka i będę bezdyskusyjnym mistrzem, to potem zmierzę się z nim ponownie. Mam w tym roku zaplanowane dwie walki z Usykiem. Nie zapominajmy, że Usyk pokonał tego drugiego gościa, znowu nazwisko nie pada, dwa razy z rzędu, co plasuje go dużo niżej na tej drabinie. Oczywiście Joshua plasuje niżej. Ja kontra Usyk to jest ta najważniejsza walka. Padło już potem pytanie bezpośrednio o Joshua, padło jego nazwisko w pytaniu i Fury odparł: Usyk to bestia i absolutny killer. Nie mogę myśleć teraz o AJ-u, skoro mam walkę z gościem, który go pobił dwa razy. Fury'ego zagadnięto też o walkę Jake'a Paula z Mike'iem Tysonem, no, taki bokserski wielki freak fight. No i Tyson Fury nie brzydzi się tej walki, nie oburza się na ten pojedynek i posłuchajcie, co rzecze. To fantastyczna walka dla boksu. Legenda Tysona i youtuber z milionowymi zasięgami. Nie rozumiem tych słów, że Tyson czy Paul nie powinni boksować. Ja życzę im powodzenia, zarobią kupę siana. Rozumiem, że Mike ma 57 lat, ale był królem wagi ciężkiej, a ten drugi gość utrzymywał się z grania na komputerze. Wyrównane zestawienie. Tyson ciężko trenuje, Paul zawsze jest w formie. Czekam na świetną walkę, ludzie narzekają, ale i tak będą to oglądać. Jeszcze dwa takie prywatne wątki z tej rozmowy, mniej sportowe. Po pierwsze, Lamborghini, takie zielone, którym śmigał Tyson Fury robić biznesy i mówił, że nie ma czasu dla swojej żony Paris, to zdradził, że to nie jest jego samochód, tylko pożyczył od kolegi. W Polsce był taki ksiądz, który kiedyś od nieznajomego dostał samochód, a Tyson Fury pożyczył Lamborghini od kolegi. Jeszcze zapytano go, jak to jest z tą Nutellą, że wybrzydza na Nutellę za 6 funtów w sklepie spożywczym i kupuje ten sam podobny produkt za 2 funty. Powiedział, że on zawsze będzie oszczędzał. Czy będzie super bogaty, jest już super bogaty, czy był biedny, zawsze robi zakupy w tej samej sieci sklepów, w takiej brytyjskiej Biedronce i to się u niego nie zmieni. Czy będzie miał Lamborghini pożyczone swoje, czy też tego Passata legendarnego, którego też ma, ale nim tylko śmieci wywozi. Zostajemy w wadze ciężkiej 1 czerwca. Być może w Arabii Saudyjskiej w Rijadzie dojdzie do kapitalnej walki, jak dla mnie. Daniel Dubois kontra Filip Hrgović. Być może o wakujący pas Federacji IBF, bo pas IBF będzie w stawce walki Usyk kontra Fury, o ile do niej dojdzie 18 maja. I jeśli Federacja IBF dotrzyma słowa, to zabierze potem zwycięzcy ten tytuł i zawalczy o niego Hrgović, być może z Danielem Dubois. I słuchajcie, różnie losy tych pięściarzy się plotły, różnie płynęły, natomiast swego czasu było dwóch takich topowych prospektów, i Hrgović, i Daniel Dubois. Ja pamiętam, że jak był na walce z Mariuszem Wachem Kevin Johnson i wtedy pytałem go właśnie o te nazwiska, bo on z dwoma tymi pięściarzami się mierzył. Kto jest lepszy, czy Hrgović, czy Dubois? I Kevin Johnson nie miał żadnych wątpliwości, że lepszym z tej dwójki jest Daniel Dubois. Natomiast losy potem ich potoczyły się tak, że to teraz Filip Hrgović wydaje się być faworytem, chociaż Dubois ostatnio pokonując Jarrella Millera, chociaż też jest pytanie o tą wartość autentyczną teraz Jarrella Millera, wrócił na salony, także być może 1 czerwca walka o wakujący, być może o wakujący pas IBF wagi ciężkiej, Daniel Dubois kontra Filip Hrgović. Pytanie teraz, co z Antonym Joshua, bo pierwotnie były takie plany, tak przynajmniej sobie to wymarzył Eddie Hearn, że jeśli nie będzie szans na walkę Fury kontra Joshua w najbliższym czasie, a Fury jednoznacznie deklaruje, że interesuje go tylko walka z Usykiem rewanżowa potem, no to wymarzył sobie, że z Hrgovićem zawalczy Anthony Joshua. No ale pożyjemy, zobaczymy, bo w tej Arabii Saudyjskiej różne dziwa i cuda się dzieją na tej pustyni. Jak pan Turki Alalshikh sobie czegoś zażyczy, no to wszyscy muszą tańczyć tak, jak on im zagra. No ale wstępnie podobno jest plan taki, że 1 czerwca Dubois kontra Hrgović, owakujący pas prawdopodobnie IBF wagi ciężkiej. To będzie jedna z atrakcji, bo to 1 czerwca główną atrakcją tej gali ma być starcie Bivol kontra Beterbiev o komplet pasów wagi półciężkiej. Oprócz tego jeszcze 5 pojedynków Matchroom Boxing kontra Queensberry Promotions, no i być może jeszcze w formie deseru dla koneserów wagi ciężkiej Dubois kontra Hrgović. I w tej prasówce, moi drodzy, to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.